Jak to jest, że jednych złoczyńców z różnych gier, filmów czy seriali pamiętamy przez lata, a innych byśmy musieli się dużo natrudzić, żeby cokolwiek sobie o nich przypomnieć? W tym filmie na tapet weźmiemy sobie antagonistów z gier C D Projektu i przeanalizujemy, jak wypadają w dialogach, czy mają jakieś swoje charakterystyczne zachowania oraz jakie motywacje mamy my jako gracz, aby ich pokonać. Od razu uprzedzam, że będą tutaj spoilery z Wiedźmina dwójki, trójki z dodatkami, Cyberpunka, Widma Wolności, a także Wojny Krwi. Pomijam tutaj Wiedźmina jeden oraz mniejsze gry C D Projektu, ponieważ za mało w nich grałem, żeby móc się na nich temat bardziej dokładnie wypowiedzieć. Nie przedłużając, zapraszam na materiał. Leto z Gulety po raz pierwszy poznajemy w cinematiku wprowadzającym do Wiedźmina dwa, w którym widzimy, jak w pojedynkę pokonuje załogę królewskiego statku oraz zabija króla Demawenda. Swój napad na statek zaczął od stworzenia zamieszania i unieruchomienia całej załogi. Następne co zrobił, to pozbył się czarodzieja, który był w tym otoczeniu de facto jedynym poważnym zagrożeniem. Kiedy sytuacja była już opanowana i obciął łeb królowi Demawendowi, zniknął z tego statku tak szybko, jak się na nim pojawił. Wcielając się w skórę Geralta, zostajemy wrobieni przez Leto w morderstwo króla Foltesta, przez co trafiamy do więzienia. Mamy więc tutaj motyw wyrównania rachunków i poniekąd oczyszczenia swojego imienia. Aby jednak ten wątek nie był zbyt banalny, twórcy przygotowali dla nas plot twista, w którym Leto po pokonaniu pojedynku Geralta wyznaje mu, że jest w posiadaniu informacji na temat jego amnezji i jak to się stało, że w ogóle przeżył wydarzenia z książki Pani Jeziora. Ponownie z punktu widzenia Geralta, który, przypomnijmy, boryka się w tej części z amnezją, to podążanie za Leto zamienia się ze zwykłego wyrównywania rachunków w coś w rodzaju podróży przez jego wspomnienia i chęć dowiedzenia się, co się z nim stało. To, na co warto zwrócić uwagę w analizie prezentacji nam jako graczom tej postaci, to to, że Leto jest w narracji często przebijającą się postacią. To go widzimy, jak rozmawia z kimś na boku, snując swoje dalsze plany, to dowiadujemy się, że wystawia chociażby Iorwetha, co pokazuje go jako bezwzględnego, idącego po trupach wojownika. To, do czego zmierzam, to to, że często w grach mamy sytuację, gdzie najpierw twórcy przedstawiają nam antagonistę, a potem następny raz, kiedy go widzimy, to podczas finalnego pojedynku. Ogólnie Leto jest moim zdaniem jednym z najlepiej rozpisanych antagonistów w ogóle. Nie tylko wśród innych antagonistów C D Projektu, ale i ogólnie na tle całej branży. Pomimo że Wiedźmin trzy to świetna gra, nie mogę tego samego powiedzieć o głównym antagoniście. Eredin, jeśli chodzi o design jego zbroi, uważam, że jest bardzo przemyślany. Jego hełm mający odstające elementy, które układają się w taką jakby koronę, sygnalizują, że jest to władca Dzikiego Gonu. Powiem tak, moment, w którym po raz pierwszy zobaczyłem Eredina bez maski, no to przypomniała mi się ta oto scena ze Star Warsów. No dobrze, ale przecież nie wygląd ma znaczenie. Jak gra w ogóle przedstawiła nam Eredina? W fabule pojawił się on chyba trzy razy. Raz go widzimy podczas ataku na wioskę, w której później Geralt trafił Ciri, potem w trakcie ataku na Kaer Morhen, gdzie on po prostu tylko na chwilę przychodzi, zabija Vesemira i sobie idzie.
No i potem walczymy z nim jako final bossem fabuły. Charakterologicznie to ta postać jest żadna. W kontekście do omawianego wcześniej Leto, który miał wszystko dokładnie rozplanowane, który był takim trochę cwaniakiem, tak Eredin jest po prostu zły. I w zasadzie nic więcej się nie da o nim powiedzieć. Co więcej, pomimo że fabularnie gry Redów zawsze stały na wysokim poziomie, tak śmierć Vesemira jest takim bardzo tanim zabiegiem, który często stosują scenarzyści zarówno w grach, filmach i serialach, gdzie uśmierca się tak nagle totalnie tę jedną postać, którą wszyscy lubią, tylko po to, abyśmy jako odbiorca bardziej nie lubili tego antagonisty. I zaraz ktoś mi tutaj wyskoczy, no ale jak ty chcesz zrobić, żebyśmy nie lubili tego złego? Dla porównania weźmy Vaasa z Far Cry'a trójki, który na początku więzi nas i naszych przyjaciół, potem musimy przed nim uciekać, po drodze wielokrotnie musimy wymknąć się z pułapek, które przed nami zastawił. Mogę tak wymieniać. Tymczasem Eredin przyszedł, zabił papę Vesemira i ojoj, ale on jest zły. Zresztą sama walka z nim też nie jest jakaś satysfakcjonująca i jest to po prostu N P C z większą ilością H P. A teraz przyznać się, kto na głos tego gwizdania poczuł gęsią skórkę. Albo przynajmniej wiedział, o kim teraz będziemy mówić. Gaunter O'Dimm to bez wątpienia jeden z najciekawszych antagonistów w historii gier wideo. Poza charakterystycznym gwizdaniem możemy przypisać mu jeszcze taką aurę tajemniczości, która pojawia się ilekroć widzimy tę postać na ekranie. Pan Lusterko wzbudza we mnie to samo, co chociażby Frau Engel z Wolfensteina, mianowicie kiedy tylko pojawia się ta postać, to ty już wiesz podświadomie, że zaraz coś się tu odwali. I w tym wypadku intuicja nigdy nie zawodzi. Jest to oczywiście potężna istota, której pokaz możliwości widzimy chociażby w scenie z zakrzywianiem czasu, gdzie wbija drewnianą łyżkę w oko jednego z wieśniaków. Postać bardzo ciekawie pokazana na tle kontrastów, takich jak chociażby w trakcie wesela. My wiemy, że ten typ, który gada o pierniku, to totalny badass tego uniwersum, ale te stare baby obok już tego nie wiedzą, wobec czego siedzą tak sobie nieświadome tego, że oto mają styczność z potężną istotą. Zresztą sama konfrontacja z Gaunterem jest o tyle ciekawa, że zamiast generycznego dużego paska zdrowia i sekwencji boss fightu musimy rozwiązać jego zagadkę. Sama postać Gauntera jest niezwykle przebiegła i na każdym kroku pokazuje, że on myśli kilka kroków do przodu przed innymi postaciami. Dettlaff z dodatku Krew i Wino to dosyć ciekawy bohater tragiczny. Jego wątek to w zasadzie motyw miłości, szantażu i intrygi. Dettlaff zabija po kolei wyznaczonych szlachciców Toussaint pod groźbą tego, że jeśli tego nie zrobi, to coś niedobrego stanie się jego ukochanej kobiecie, która rzekomo została porwana i przetrzymywana. Jak dobrze wiemy z fabuły, jest to sprytnie zaprojektowana intryga przez siostrę księżnej Henriety, w której Dettlaff stał się maszynką po realizacji jej celów. Gdy się o tym dowiedział, zaatakował Toussaint, a w zależności od tego, jakich wyborów dokonaliśmy, zabija swoją ukochaną.
Jest to wampir bardzo niestabilny emocjonalnie, dla którego albo coś jest dobre, albo coś jest złe i nie ma nic pomiędzy. Na papierze wygląda to jak taki typowy schemat nieszczęśliwie zakochanego, który dał się oplątać w intrygę kochanki. Ale diabeł tkwi w szczegółach. Przez takie rozmowy jak ta z Regisem, Dettlaffem, Henriettą i Geraltem potrafią one pokazać też tą lepszą stronę Dettlaffa i rozbić jego postać na kilka elementów. Całości na pewno dodają tutaj relacje między Dettlaffem a Regisem, którego, przypomnijmy, Dettlaff uratował i przywrócił do żywych. W wypadku Geralta warto tutaj zaobserwować nie tyle zadaniowość wynikającą ze zlecenia, jakie dostał na zabicie Dettlaffa, ale bardziej na jego przyjaźń z Regisem, który stara się nam, jako Geraltowi, przedstawić Dettlaffa jako kogoś, kto trochę się zagubił w swoich działaniach i trzeba mu pomóc po prostu poukładać pewne rzeczy w głowie. Ogólnie, jakbym miał tak zbiorowo oceniać jego motywację w zestawieniu z innymi antagonistami, to jest mu daleko do Leto lub Pana Lusterko, ale nie stawiałbym go też na równi z takimi generycznym gniotem jak Eredin. Pora na antagonistów z Wojny Krwi. Tutaj w zasadzie mamy ich dwóch. Dla tych, co nie mieli okazji zagrać w Wojnę Krwi, tutaj sterujemy Mewę, królową Lyrii i Rivii. W prologu fabuły poznajemy jednego z jej wasali, hrabiego Caldwella. Niezależnie od naszych wyborów dialogowych, w których jesteśmy dla niego albo mili, albo surowi, Caldwell wydaje się być trochę takim nieporadnym zarządcą, u którego pod nieobecność suwerena wiele spraw wymknęło się spod kontroli. I nagle, ni stąd, ni zowąd, okazuje się, że od dawna kolaborował z Nilfgaardem i korzystając z okazji wtrącił nas do lochu. Pod tym kątem jest to bardzo dobrze napisana postać, której zdrady w życiu bym się nie spodziewał. Do tego jako Mewę mamy motywację, by odszukać Caldwella i odpłacić pięknym za nadobne. Kiedy spotykamy się ponownie z panem hrabią, toczymy ogromną batalię, a na zakończenie po krótkiej wymianie zdań ta gruba, zdradliwa kurwa zostaje wypierdolona z wieży i rozbija swój krzywy ryj o betonowy dziedziniec. Wybaczcie tę lekką wulgarność z mojej strony, ale rzadko czuję w grach tak wielką satysfakcję, jak to, kiedy po raz pierwszy rozprawiłem się z Caldwellem. Dla zdrajców jest tylko jedna kara. Emhyr var Emreis. Biały płomień tańczący na kurhanach wrogów. O ile Caldwell jest jakkolwiek interesującym antagonistą, tak Ardal aep Dahy jest chyba nawet gorszy niż Eredin. Pojawia się gdzieś w połowie gry, nawet później, mówi, że jest generałem Nilfgaardu i to on teraz włada terenem Lyrii i Rivii. Meve po raz pierwszy rozmawia z nim przez Megaskop. Następny raz, kiedy go widzimy, albo w ogóle z nim rozmawiamy, to finałowa walka w Zamku Królewskim i cutscenka, w której ucieka jak tchórz. I chciałbym teraz coś więcej powiedzieć o nim, by ten segment był bardziej rzetelny, ale niestety nie mam czego więcej mówić o Ardalu. Adama Smashera w Cyberpunku grillowałem już parę razy, więc powtórzę się krótko. Całą postać widzimy chyba trzy razy, podobnie jak Eredina, raz w apartamencie, gdzie kradniemy konstrukt, raz w wspomnieniach Johnny'ego i raz podczas finałowej walki, gdzie zabija towarzysza, z którym dotarliśmy. Bo wiecie, jak Eredin zabił kochanego papę Vesemira, to teraz też trzeba było na szybko Smasherowi coś wymyślić, żeby gracz też go bardziej nie lubił. Ogólnie znowu to jest postać typu wszyscy mówią, jaki on jest groźny i niebezpieczny, buuu. Ej, graczu, nie wiem czy słyszałeś, ale Smasher to postrach Night City, ojoj, ale straszne.
Przynajmniej można go zabić dildosem, aby jeszcze bardziej upokorzyć tego nijakiego antagonistę. Jak to w ogóle jest, że C D Projekt potrafi zrobić świetną fabułę, ale jednocześnie totalnie spierniczyć głównego villaina? Tutaj disclaimer odnośnie Widma Wolności. Jako głównego villaina wyznaczyłem Kurta Hansena, gdzie biorąc pod uwagę, jak skonstruowany jest ten dodatek, pewnie w zależności od waszych wyborów byście postawili tutaj jednego z naszych licznych towarzyszy lub towarzyszek jako tego głównego złego, co pociąga za sznurki od początku historii. Aby lepiej zrozumieć pułkownika Hansena, należy najpierw spojrzeć na jego strefę wpływów, czyli Dogtown. Miasto w mieście. Jest on tutaj samozwańczym tyranem, którego głos często możemy usłyszeć z megafonów, które mijamy podczas eksploracji miasta. Dzięki temu zabiegowi możemy poczuć pewnego rodzaju inwigilację i od razu wiemy, kto rządzi tym miastem i wpływa na to, co mają myśleć jego mieszkańcy. Za całą tę otoczkę narracyjną na pewno duży plus. Same starania, by dostać się do jego siedziby, pokazują nam, jaką potęgę zbudował. Nawet po wejściu na jego salony widzimy między innymi polityków i wielu biznesmenów, którzy przyszli specjalnie do Kurta, by robić z nim interesy. I tutaj dodatkowo widzimy, że poza trzymaniem na smyczy społeczności Dogtown, Kurt Hansen rozdaje karty na arenie politycznej i tworzy sobie dodatkową strefę wpływów. Podczas naszego pierwszego spotkania i rozmowy z Hansenem od początku czuć pewien dreszczyk emocji. I po jego reakcjach i zachowaniu widać, że oboje wiemy, że coś tu się święci. I obie strony dają sobie jasno do zrozumienia, żeby nie próbować przekroczyć pewnej granicy. Hansen jest opanowanym przywódcą, za którym jego poplecznicy są gotowi skoczyć w ogień. Nie ma go niestety za dużo, ale mimo to tą niewielką ilość przestrzeni zagospodarowuje po mistrzowsku. Jakbym miał zrobić ranking, w którym tierowo bym umieścił tych wszystkich antagonistów C D Projektu, to na tym najwyższym tierze postawiłbym bezwarunkowo Leto z Gulety oraz Gauntera O'Dima. Poniżej równie dobrze napisanych Kurta Hansena, Dettlaffa oraz Caldwella. Z takich średniaków ciężko mi tutaj coś wybrać, a z takich turbo nudnych, generycznych złoli, no to będzie tutaj Eredin, będzie Adam Smasher i będzie Ardal Aep Dahy. Daj znać w komentarzu, jak ty byś rozmieścił taką tier listę. Jeśli jeszcze jakimś cudem nie graliście w omawiane dzisiaj gry, zerknijcie do partnera kanału, czyli Instant Gaming, aby w bardzo niskich cenach nadrobić zaległości. Link w opisie. Tyle ode mnie. Jeśli dotarłeś lub dotarłaś do tego momentu, bardzo Ci dziękujemy za uwagę i zachęcamy do zostawienia łapki w górę i suba na kanale. Dla Ciebie to raptem dwa kliknięcia, a nam pomaga to rozwijać kanał i docierać do coraz większej liczby osób. Widzimy się już niedługo przy okazji kolejnych filmów. Do zobaczenia!